Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na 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 na. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Na chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Plan totalnej porażki.
Ej, pora wstawać! Ekipa na plan! Zaczynamy o 4 rano! Przydatna rzecz.
Najpierw myślałam, że mówił o prawdziwej ekipie, nie o nas. Miałam nadzieję, że tym razem wymienią tego wstrętnego Chrisa na jakiegoś milszego gospodarza. Jestem wredna? Sorki.
Nie mogę uwierzyć, że dałam się wrobić w drugi sezon.
Te ciągłe sadystyczne pobudki zakłócają naturalny rytm mojego zegara biologicznego. Moje mojo na tym cierpi.
Jesteście na planie filmowym i przekonacie się, że show biznes to nie tylko czerwone dywany i imprezki. Dziś pokażemy wam, że produkcja filmu to pot, cierpienie i łzy.
A co tam, przetrzymam to. Kiedyś latem pracowałam w małym zoo. To było przeurocze. Wszyscy karmili małe, rozkoszne kuski świeżą, dorodną kapustą. Niestety ktoś, a dokładnie ja, musiał sprzątać produkty procesu przemiany materii.
Pierwsze zadanie w drugim dniu to skompletowanie drużyny. A jak się z tym uporasz, skopiesz tyłek swojemu chłopakowi.
Chyba nie będziemy walczyć na śmierć i życie, prawda?
Oczywiście, że nie. Mamy już doświadczenie, tak?
No dobra, najwyższy czas rozpocząć rzeź. Wybieracie stylem podwórkowym. Chłopiec, dziewczyna, chłopiec, dziewczyna. Najpierw panie. Ależ ja jestem dziś uprzejmy. Gwen?
Ach, sama nie wiem. Duncan?
O!
To podejrzane, że w pierwszej kolejności wybrała Duncana. Wiem, że są do siebie podobni i chciała go mieć po swojej stronie. Co ja mam kurczę o tym myśleć? Zdawało mi się, że ją znam. Ja wybieram przepiękną Lindsay.
Przepiękną? Czy Trent powiedział to, żeby wyprowadzić mnie z równowagi? Zdawało mi się, że go znam. Chcę zadbać o atmosferę w zespole. Wybieram Leszaunę.
Dziewczyny powinny trzymać się razem.
Och, wiesz, Trent, byłoby super, gdybyś wybrał Tylera.
Tyler już wypadł z programu.
Co ty, serio? Kurczę.
Wybieram Justina.
O, kierujesz się urodą zawodników. Daleko zajdziesz.
To show biznes.
DJ.
Beth.
Pamiętaj, wrogów lepiej mieć przy sobie.
No nie. Serio? Sugerujesz? Dobra, wybieramy Heather.
Poważnie? Nareszcie ktoś zdał sobie sprawę, że jestem najcenniejszym graczem. I nie wolno mnie lekceważyć.
Jak można wybrać między głupim a głupszym? No, ale Owen ostatnio daleko zaszedł, to coś znaczy. Kurczę, co tu robić? Muszę kogoś wybrać. Wybieram Owena.
Juhu! Halo? A moje nieprzeciętne zdolności to pies? Kto jeszcze był na obozie filmowym? Kto przeszedł kurs obsługi kinematografu? I kto ma szeroką wiedzę z zakresu oświetlenia, szwenkowania?
Wybieram Harolda, ale tylko po to, żeby się wreszcie przymknął.
Mądry wybór.
Nie było już innych chłopaków.
To co?
No to Easy jest w mojej drużynie. Easy?
Chcę, żeby ją nazywać Kalejdoskop.
O, racja. Oskop.
Jestem! <laughs> Cześć!
Gwen, twoja drużyna to trzeszczące żarówy. A wy? To zabójcze makiety.
Makiety? Ja nie chcę być makietą.
Błagam! Te nazwy są tylko po to, żeby ciemniakom z ekipy łatwiej było nas odróżnić, więc przestań kwasić!
Mam tego dość. Dlaczego nikt mnie tutaj nie szanuje?
No dobra, robi się późno i nie możemy liczyć na tych obrażonych dwóch panów. Ziomy, więc bierzmy się do roboty. Wasze zadanie: macie zorganizować plany filmowe.
<laughs> Uwiniemy się z tym jeszcze przed śniadaniem.
O, co ty powiesz? Jako prowadzący ten show, to ja wyznaczam miejsce planów. Tam!
Ty po prostu uwielbiasz nas gnębić.
Tak, bez dwóch zdań, szefie. Czysto tam na górze?
Światła? Kamera! Akcja!
Pozwalasz mu na to?
Jesteśmy w jednej drużynie.
My też jesteśmy w jednej drużynie.
Ludzie! To jest kompletnie nieskuteczne. Powinniśmy się ustawić i podawać sprzęt z rąk do rąk.
To twoja propozycja, więc nic z tego.
Ale to jest bardzo dobry pomysł!
Zgadzam się z tobą. Spisz wszystkie swoje pomysły, omówimy je na następnym zebraniu drużyny. Będę cię wspierał, dobra?
A idź się utop, ślisko usty.
Liczę na ciebie. Nie zawiedź mnie, naszyjniku.
Rety! A mówią, że ja jestem stuknięta? Gadasz z biżuterią?
Bo jesteś stuknięta. Ja tylko załatwiam drużynie zwycięstwo.
Ej, to może ja też spróbuję! Jakbyś miał szczęśliwe kolczyki, to utnę sobie z nimi pogawędkę. He?
Idziecie łeb w łeb! Teraz czas na ciężki sprzęt!
Jak u licha mamy wciągnąć te przyczepy na górę?
Mam doskonały pomysł! To cudowne, że uwolniłam się od Heather. Teraz nareszcie mogę rozwinąć skrzydła. Czuję, że drzemie we mnie ogromny potencjał. Niech Tyler się tym zajmie.
Tylera nie ma w tym programie!
O, racja. Ale kanał.
Owen, na szczycie wzgórza jest bufet. Jak wciągniesz tę przyczepę, będziesz mógł coś zjeść.
Zjeść? Uwielbiam jeść!
Jecha! Dawaj, Owen! Wiśniowio!
Ej, co wy na to, papuszki nierozłączki? Skrzydełka wam opadły? Popłaczecie się? Wasza drużyna idzie na dno!
Niedobrze. Bardzo niedobrze.
O, nic się nie martw. Załatwimy Trenta, to znaczy tamtych na cacy.
O nie! Chyba nie chcesz, żebym... A jeżeli przyczepa stoczy się i kogoś zrani, czy coś w tym rodzaju, co wtedy? Co wtedy?
Nie wezmę na siebie tej odpowiedzialności.
Opadające spodnie Owena wyraźnie utrudniają mu bieg. Trzeszczące żarówy wciąż mają szansę. Czy DJ weźmie się w garść i uratuje drużynę?
Powiedziałem nie!
Po krótkiej przerwie dowiemy się, czy DJ jednak stanie na wysokości zadania.
Nie, nie zrobię tego.
Witam was ponownie na planie totalnej porażki. Jesteśmy w samym środku naprawdę niesamowitej akcji.
Gdzie bufet?
Owen, Owen, to jest gość! A jak nie da rady? No to nie da rady!
DJ nadal ma szansę, żeby zostać bohaterem żarów.
Zrób to, DJ! Zrób to, DJ!
Ile razy mam wam powtarzać? Nie!
Brawo, Owen!
Tak!
No, tak... Nie do końca.
Słucham?
To była dopiero pierwsza część dzisiejszego wyzwania. Zapomniałem was poinformować? Teraz nakręcicie film. W tych oto dekoracjach powstanie łzawy melodramat. O staruszce rozmyślającej o swoim długim, smutnym życiu. Nudy.
No i jak my sobie poradzimy bez przyczepy?
Bez odpowiedniego oświetlenia możemy zapomnieć o profesjonalnej charakteryzacji. Szykuje się katastrofa. Dzięki, DJ.
Wy nakręcicie fabułę o oprychu, który chce żyć uczciwie, ale nie umie oprzeć się pokusom.
Tak, to już po nas.
Ej, a co z lunchem? Pracujemy od 8 godzin, a w statucie związku zawodowego jest mowa o przerwie na posiłek.
Ach tak? A kto należy do związku? No, tak myślałem.
Niniejszym tworzę Związek Pracowników Zjednoczonych przeciw Chrisowi. Kto się zapisze? Pewnie wszyscy.
Nadszedł czas, żeby